W ramach realizacji inwestycji nasz zespół odpowiada za wykonanie kompleksowych prac fundamentowych. W pierwszym etapie wykonaliśmy ściany szczelinowe o łącznej długości trzystu dwunastu metrów i głębokości od ośmiu do dwunastu metrów. Ich zadaniem jest trwałe zabezpieczenie obudowy wykopu przed naporem gruntu oraz infiltracją wód gruntowych, a także stworzenie trwałej struktury, która będzie stanowić część podziemną obiektu. Dla zapewnienia stabilności wykopu podczas prowadzenia prac budowlanych zastosowano tymczasowe zabezpieczenia. Wykonaliśmy dwadzieścia siedem kotew gruntowych oraz zamontowaliśmy siedem rozpór stalowych. Ma to na celu zabezpieczenie wykopu podczas prac budowlanych oraz utrzymanie stateczności ściany szczelinowej.